Cześć, jestem Julka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem tier ranking wszystkich książek, którym dałam pięć gwiazdek. E, przychodzę do Was w przyszłości, bo wykasował mi się wstęp do tego filmu, więc tak na szybko, żeby się z Wami przywitać, zapowiedzieć, co to będzie w ogóle za film. Zapraszam Was do oglądania.
No i dobra, i co mamy tych książek naprawdę, naprawdę sporo. Podzieliłam sobie to wszystko na w sumie takie pięć kategorii. E, pierwsza to jest sześć na pięć gwiazdek, czyli książki, które e, nadal uważam, że są świetne, a nawet dałabym im więcej gwiazdek niż dałam pięć po prostu tylko. Później mam nadal obsesja i tu chodzi o to, że te książki nadal są dobre, ale nie aż tyle, nie aż tak bardzo, żebym dała im gdzieś tam wyższą ocenę, po prostu są nadal bardzo dobre. Później mam dobre jakościowo. Chodzi mi tutaj głównie o to, że one są po prostu dobrze napisane, może mają jakiś dobry przekaz, ale niekoniecznie są nadal moimi ulubieńcami, po prostu są dobre, z reguły, <laughs> że są dobre. Później mam e, nie znałam nic lepszego, w sensie chodzi mi tutaj o to, że mm, kiedy zaczęłam czytać te książki, e, przeczytałam tą książkę i dałam jej pięć gwiazdek, to dlatego, że po prostu nie znałam nic lepszego e, wcześniej, a teraz na przykład już znam coś lepszego i już bym nie dała jej aż tylu gwiazdek. No i później <laughs> mam zaćmienie umysłu, czyli po prostu książki, które z jakiegoś powodu dałam im pięć gwiazdek, a po prostu nie zasługiwały w mojej opinii na te pięć gwiazdek. Także co? Zacznijmy sobie to, yy, ten ranking. I teraz tak, dużo tutaj mam serii ogólnie, e, na przykład e, praktycznie mam tutaj całą serię Ani, e, tak samo Harry'ego Pottera, więc e, serię myślę, że raczej będę dawała do, do jednej kategorii, chociaż nie wiem, zobaczymy. No i tutaj zaczynamy od Ani z Zielonego Wzgórza, czyli pierwszego tomu. W ogóle tutaj się reklama wyświetla, sorry za to. No więc tak, Ani czytałam niedawno, daję ją na sześć pięć gwiazdek, bo naprawdę ta seria była świetna. E, Później mamy Harry Potter i Kamień Filozoficzny. E, tak, i to jest pierwszy tom też. I też, no wiadomo, Harry Potter. <laughs> sześć na pięć gwiazdek. Później mamy Stulecie Chirurgów, tutaj nie widać tytułu. E, ja Stulecie Chirurgów uważam za naprawdę świetną książkę i ona zrobiła na mnie ogromne wrażenie, ale czy bym dała ją y, nadal na sześć, znaczy dałabym ją wyżej niż pięć gwiazdek? Raczej nie, więc daję ją po prostu na nadal obsesja. Później mamy znowu Harry'ego Pottera, więc dajemy też na pierwsze miejsce. Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata, to jest super książka, ale daję ją na nadal obsesja, bo nie uważam, żeby ona była aż tak super, w sensie wcześniej mi się tak bardzo podobała, a teraz raczej nie. Później mamy Mężczyzna imieniem Uwe i hmm, to jest dobra książka. Ja ją słucham w audiobooku, to jest naprawdę, naprawdę dobra książka, ale Chyba ją dam na dobra jakościowo, w sensie, nie wiem, pewnie jakbym teraz przeczytała, to nadal by mi się podobała, ale nie wiem, daję ją tak na dobra jakościowo. No i <laughs> zaczyna się Colleen Hoover i to jest chyba Losing Hope. Eee, I ja nie wiem, to była moja faza na Colleen Hoover i tu jest dużo książek Colleen Hoover. W ogóle jak ja ściągałam te książki, tam była taka jedna książka, w sensie wszystkie bym przeżyła, ale nie tą jedną, no ale dobra, zaraz się dowiecie, o jaką chodzi. E, w każdym razie, dobra, gdzie damy tą... Mm, no, myślę, że Zaćmienie umysłu, zdecydowanie. E, później mamy Siedmiu mężów Evelyn Hugo i teraz tak, to była dobra książka i nią się zachwyca praktycznie cały internet do dzisiaj, ale nie wiem, ja mam wrażenie, że trochę ona mi się dlatego podobała, że wtedy był na nią taki hype i ona była taka popularna i wszyscy ją po prostu kochali, lubili i myślę, że dlatego ja ją wtedy też tak postawiłam wysoko. Teraz bym chyba jej nie dała tyle gwiazdek, więc daję ją po prostu na dobra jakościowo. Później mamy Porzuconą córkę. Ja niedawno wspominałam o tej książce tak chwilowo. No to była bardzo dobra książka i to był też jeden z ulubieńców na koniec któregoś roku, chyba dwa tysiące dwudziestego trzeciego albo drugiego. No to była dobra naprawdę książka i ja ją daję na nadal obsesja, bo jednak była dobra, ale nie na tyle, żeby dać ją na więcej. Starts With Us, Colleen Hoover znowu. To jest drugi tom It Ends With Us. Tak, tak. I to jest chyba It Starts With Us, coś takiego. E, bo mi tu ucina ogólnie te mm, tytuły. No dobra. Dam nie znałam nic lepszego, bo to nie była najgorsza książka od Colleen Hoover i ja w ogóle przez bardzo długi czas uwielbiałam Colleen Hoover, ale później jak sobie tak poznałam trochę więcej może książek z tego gatunku, no to gdzieś tam ta Colleen Hoover, no nie wiem, ona ma taki specyficzny styl pisania i jednak no niestety nie każdemu te książki przypadną do gustu. Dobra, dalej mamy o, mang... o Mantykorze, która szukała domu. To jest bajka dla dzieci i ja ją kiedyś przeczytałam dlatego, że odezwał się do mnie autor tej książki i zapytał, czy bym ją zrecenzowała i ja się wtedy zgodziłam i czytałam ją ogólnie w e-booku. Eee, wtedy mi się podobała, ale teraz, no nie wiem, dam ją na nie znałam nic lepszego, bo ona była fajna, ale szybko mi się zatarła gdzieś tam w pamięci, więc myślę, że tutaj nie ma co o niej dłużej dyskutować. Dalej mamy Gabinet Luster i to był jeden z takich pierwszych thrillerów, który zrobił naprawdę na mnie ogromne wrażenie i ja podejrzewam, że jak dzisiaj bym czytała go, to nadal by na mnie zrobił to dobre wrażenie, więc dam go po prostu do nadal obsesja, bo był dobry, ale nie na tyle, żeby dać go gdzieś tam wyżej. Bruno Whatever. E, to była taka książka miła, ale ja praktycznie już z niej nic nie pamiętam, więc damy ją na nie znam nic lepszego.
E, Leaks, Leaks Up to jest książka też jakaś młodzieżowa i ja pamiętam, o co w niej chodziło, ale nie wiem, nie, nie dałabym chyba jej nawet, nie, trzy gwiazdki może bym jej teraz dała, w sensie na pewno nie gdzieś tam, no na pewno nie na pięć gwiazdek, nie wiem dlaczego <laughs> tak ją w ogóle oceniłam, więc damy sobie na nie znam nic lepszego. E, tutaj są Krótko i szczęśliwie, historie tam mm, prawdziwej chyba miłości, coś takiego, no tutaj mi właśnie te tytuły ucina, a ja też nie pamiętam wszystkich <laughs> tytułów na pamięć. E, ta książka była miła, ja ją słucham w audiobooku, ona była miła, ale mm, nie na tyle, żebym ja gdzieś ją tam rozpamiętywała albo żeby zrobiła na mnie takie wow, ogromne wrażenie. To też wtedy był taki trochę mały hype na tą książkę i też dużo osób ją polecało i może to też trochę wpłynęło na moją opinię. Teraz bym jej nie dała pięciu gwiazdek, co nie znaczy, że ona nie jest dobra, w sensie ona jest, no jest wartościowa, więc ja ją po prostu dam na dobre jakościowo, bo jednak to jest dobra książka i no dać im gdzieś tutaj na tą którąś z tych dwóch kategorii niżej, no to niestety nie, bo ta Nie znałam nic lepszego to jest taka pośrednia, powiedzmy, że w sumie fajna książka, ale też tak nie do końca, e, a Zaćmienie umysłu, no to wiadomo. Dobra, później mamy Scars, to jest pierwszy tom e, Blizny, coś tam. E, to jest moja chyba była pierwsza książka z Wattpada i ona mi się bardzo, bardzo podobała. Ja ogólnie bardzo bym chciała przeczytać drugi tom, muszę sobie go kupić. E, ale mimo wszystko, że to była, to, to mi się podobało, no to ja nie dałabym jej teraz ani więcej niż pięć gwiazdek, ani nie dałabym jej, że dalej <laughs> pięć gwiazdek, więc po prostu dam ją na dobra jakościowo, bo ogólnie mi się ona podobała i też poruszała taki dosyć ważny e, temat e, i myślę, że naprawdę warta przeczytania. Mm, tu mi się coś... Później mamy agencję detektywistyczną i to jest ogólnie komiks. I ja już mówiłam o tym komiksie ostatnio i to naprawdę jest świetny komiks, naprawdę wow, on jest tak dopracowany w stu procentach. I też z tego jest właśnie druga książka, którą też tutaj mam i zaraz może ją tutaj przesunę. Te dwie książki. Pierwsza to jest po prostu no, komiks, a druga to są kulisy tego komiksu, czyli ona opowiada, między innymi tam są opisani bohaterowie, nawet ci, którzy tylko gdzieś tam pobocznie byli, ogólnie bardzo, bardzo fajne. I bardzo mi się podobało to i daję to na nadal obsesja i czekam na kolejne tomy, <laughs> bo już autorka się do mnie odzywała, że na pewno są gdzieś tam już tworzone, więc się nie mogę doczekać. Później mamy Za dużo. Jak uratować stracony dzień, coś takiego. To jest książeczka dla dzieci, bardzo, bardzo cienka. Ja jej dałam pięć gwiazdek, bo ona poruszała ważny temat, myślę, ale Ale czy ona zasługuje na jakieś więcej mówienie o niej? To w ogóle była pięciostronicowa książeczka, więc yy, no też nie ma tutaj co za dużo o niej. Ja ją daję na dobra jakościowo po prostu i nie ma co tutaj dużo mówić o tym. Tutaj mamy Antykwariat Dobrych Życzeń. E, ja z tej książki praktycznie nic już nie pamiętam, znaczy no wiem, o czym ona była, ale generalnie mi się gdzieś tam zatarła w pamięci. Ona była dobra, ale no to była książka dla dzieci, ale chyba nie na tyle, żeby gdzieś tam o niej wspominać nie wiadomo co, więc dam ją na nie znałam nic lepszego. Śliczni, no to po prostu, aha, tu mam dwie ogólnie z tego książki, Śliczni i Brzydcy. E, I co? To była naprawdę dobra, dobra seria, to jest dylogia. E, I tak, i dystopia ogólnie i to naprawdę, naprawdę zrobiła na mnie, te, te książki ogólnie zrobiły na mnie mega duże wrażenie, bo ja się nie spodziewałam, że one mi się tak spodobają, więc daję je na, w sumie dam im sześć na pięć gwiazdek, a co? Później mamy Anię znowu, więc daję tu, no, Szklany Klosz, proszę Państwa, ja nawet tatuaż zrobiłam z tą książką, więc oczywiście ja tu nie będę nawet, <laughs> nie, nawet w ogóle przesuwamy ją na pierwsze miejsce, o. Dobra, później mamy znowu Anię, Anię i Harry'ego Pottera, więc ja to nie ma co tutaj dużo mówić, po prostu wrzucam to wszystko tu, bo to są takie książki, no, które... Mm, no to jest, są te takie dwie serie, które naprawdę duże gdzieś tam wrażenie na mnie zrobiły i zasługują na to, żeby być tak wysoko. Później mamy e, Hopeless. Nie powiem, że to było Zaćmienie umysłu, bo akurat Hopeless e, było spoko. Ten drugi tom nie był spoko, bo on opowiadał tą samą historię z perspektywy chłopaka i to było po prostu nudne. E, I absolutnie nie warte tego, żeby zawierać to w osobnej książce, bo tam dosłownie wszystko działo się to samo, nie? No dosłownie. Każdy dialog, wszystko było to samo, więc e, tutaj mamy Zaćmienie umysłu, a tutaj dajemy Nie znałam nic lepszego. W sumie mogłam sobie jakąś jeszcze kategorię tu dodać, bo trochę mało ich <laughs> mamy, ale dobra. E, Nic tylko pył. To była taka bardzo dziwaczna książka o kosmosie ogólnie, e, o kosmitach, e, ale przy tym taka fajna młodzieżówka, naprawdę warto ją gdzieś tam, kurczę te reklamy, e, naprawdę warto ją gdzieś tam sobie zapisać, bo no świetna książka, daję ją na nadal obsesja. Dobra, dalej mamy It Ends With Us. To była moja pierwsza książka od Colleen Hoover i ona na mnie zrobiła ogromne wrażenie, ale ja też wtedy wracałam do książek po długiej przerwie i myślę, że tylko dlatego zrobiło to na mnie takie wrażenie, więc dam ją na dobra jakościowo. Mm, no bo ogólnie to była dobra książka. Ona była dobrze napisana i mi się podobało, co tam było poruszane w tej książce, ale No, nie daję jej więcej. Niewidzialne życie. E... I właśnie, jak to się czyta? Adi Laure? <laughs> Nie wiem, powiedzmy. E, dałam tą książkę na Nadal Obsesja, bo ta książka była naprawdę świetna i mm, chciałabym, żeby był drugi tom tej książki. <laughs> Ja nadal liczę, że będzie drugi tom, e, więc nie będę tutaj dłużej o niej mówić. Każdy zna zresztą tą książkę, naprawdę jest dobra. E, I ona mi się strasznie kojarzyła też, tro-, znaczy strasznie, trochę mi się kojarzyła z, jak czytam Belladonnę, to mi się kojarzyło trochę właśnie z Niewidzialnym życiem. No ale dobra. E, Dobrzy ludzie muszą umrzeć i ja szczerze muszę powiedzieć, że nie, dla, nie wiem dlaczego dam tej książce pięć gwiazdek i w ogóle nie wiem, o czym ta książka za bardzo była. Znaczy, coś tam wiem, ale no tak nie do końca, więc dam ją, nie znam nic lepszego. Blizny jak skrzydła, naprawdę świetna młodzieżówka, jedna z lepszych, jakie czytałam w tamtym roku. Daję ją na Nadal Obsesja. Cieszę się, o, mam dwa razy. Cieszę się, <laughs> że moja mama umarła. E, no tutaj daję ją na sześć na pięć gwiazdek, bo to naprawdę jest mocna autobiografia. E, i myślę, że tutaj też nie ma za bardzo co dużo o niej mówić, po prostu warta książka przeczytania na pewno. Złe kobiety to jest książka taka ala komiksowa, tam jest dużo obrazków i tak dalej. Pięknie jest ogólnie wydana i ona opowiada właśnie głównie o złych kobietach, tak jak mówi tytuł. E, mi się ta książka podobała, ale bez przesady, więc damy ją na dobrą jakościowo. Dobra, to sobie jeszcze raz tu wrzucimy, żeby nie było, bo mi... Albo nie, zostawię sobie gdzieś to tu na dole. No to Ania kolejna. E, tutaj mamy Biały Żar. To jest chyba drugi tom e, z serii Pożoga. E, ta seria na mnie zrobiła naprawdę ogromne, ogromne wrażenie i to jest jedna z moich w sumie ulubionych serii, chociaż nie ukrywam, że ja już trochę nie pamiętam, o czym to było, ale pamiętam, że zrobiła na mnie naprawdę wielkie wrażenie, więc ja to daję na sześć na pięć gwiazdek, mimo że gdzieś tam się zatarło w mojej pamięci, ale pamiętam, jakie na mnie zrobiła wtedy wrażenie i myślę, że naprawdę warto ją tutaj dać na te sześć na pięć gwiazdek. I ja sobie chyba wrócę do tej serii ogólnie. Szóstka Wron, sześć na pięć gwiazdek, też jedna z lepszych serii fantazji i Królestwo Kanciarzy od razu też drugi tom, bo to dylogia jest. Twój Carter. Nie wiem, zaćmienie umysłu. <laughs> Totalnie zaćmienie umysłu. W sensie to było fajne, ale jak sobie teraz pomyślę, o czym to było, no to nie. Okrutny Książę, sześć na pięć gwiazdek, to była jedna z pierwszych takich serii właśnie po powrocie moim do książek fantasy. Absolutnie święta, świetna, uwielbiam, daję na sześć na pięć gwiazdek. Kosiarze i Thunderhead daję oczywiście też na sześć na pięć gwiazdek. Ostatnio to czytałam, też jedna z lepszych serii, jakie w ogóle kiedykolwiek czytałam. Dalej mamy Nasz Ostatni Dzień, moja ulubiona książka od Adama Silvery. Ogólnie uwielbiam Adama Silverę, więc sześć na pięć. Wow, nawet dużo mamy tych sześć na pięć. O, i to jest ta książka. Czy wy to widzicie, co to jest za książka? Jak ja, to, jak ja temu mogłam dać pięć gwiazdek? Ja nawet...
Nie wiem. To było totalne zaćmienie umysłu, a nawet szczerze to powinno być gdzieś niżej. Ja powinnam stworzyć nową kategorię, nie wiem, do śmieci. E, dobra. Tego nie wiem jak, bo to jest Kim jakaś tam, w sensie to jest nazwisko, ale ono jest e, chińskie, japońskie i ja nie umiem go przeczytać. Urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim chyba. To była dobra książka, daję ją na... Mm, nadal obsesję ją dam. Mm, ona opowiadała właśnie o kobiecie, która właśnie e, trochę jakby zbzikowała mm, przez system, e, jaki jest tam w Chinach, e, czy w Korei? Przepraszam, ja nie pamiętam, czy gdzie to było. W każdym razie to było w Azji. I ta kobieta trochę zbzikowała ogólnie przez to, jak ją traktowali mężczyźni w pracy i jak ona była ogólnie postrzegana jako kobieta w tym kraju. E, bardzo, bardzo dobra książka. Mm, nic Wam nie jestem winna. E, to była książka dobra jakościowo, a nie, nie znałam nic lepszego. Ona była dobra, ale nie jakoś super. W sensie ja później już poznałam lepsze młodzieżówki, więc nie ma sensu dawać jej wyżej. E, o kocie, który ratował książki. Bardzo przyjemna książka. Damy sobie dobra jakościowo. Bardzo, bardzo przyjemna, fajnie mi się czytało. E, tak, więc dajemy ją tu. Śmierć pani Westaway to jest moja ulubiona książka od Ruth Ware. Absolutnie uwielbiam. To, no, to jest w ogóle mój top jeden jej książek. Jak ktoś zawsze pyta, <laughs> jaką książkę polecam, to zawsze od Ruth właśnie ta leci u mnie. E, tutaj prawdopodobnie widziałam się zaraz reklamę wyświetlać. Ziggy Stardust i ja to jest jedna z lepszych młodzieżówek, jakie ja kiedykolwiek też czytałam, więc też daję ją na sześć na pięć gwiazdek. Umysł zabójcy e, Mike'a O'Meara, moja ulubiona seria od Mike'a mm, i się bawiłam przy niej naprawdę świetnie, więc dajemy ją na nadal obsesja, bo nie była chyba aż tak świetna, żeby dać ją jeszcze wyżej. Dom Soli i Łez to była bardzo <laughs> przerażająca książka dla mnie. E, Nie sądziłam, że ona będzie taka przerażająca. Damy ją na mm, dobra jakościowo, bo ona była po prostu dobra, ale ja już też tak za bardzo nie pamiętam, o co tam chodziło, więc to też e, coś musi <laughs> oznaczać, więc dajemy ją tutaj. Zanim wystygnie kawa, to było chyba moje pierwsze spotkanie z azjatyckimi książkami, chyba tak, tak mi się wydaje. E, więc dajemy ją na nadal obsesja, bo bardzo lubię tą e, serię, e, mimo że dopiero tylko dwie książki z niej przeczytałam. E, to jest chyba Zamknij wszystkie drzwi, coś takiego. Mm, nie pamiętam już praktycznie nic z tego, nie znam nic lepszego, bo to były moje takie chyba początki w sumie z gdzieś tam kryminałami, jakimiś thrillerami, więc Gargantis, uwielbiam tą serię, kocham. To jest w ogóle seria Malamander, tutaj gdzie są dwie poprzednie książki. Wampirze Cesarstwo, kocham. E, świetna seria, to jest jedna z lepszych książek o wampirach, jakie kiedykolwiek czytałam. Dajemy ją właśnie tutaj wysoko dosyć, e, bo naprawdę, naprawdę dobra była i wyszedł drugi tom, muszę sobie go kupić koniecznie. Nigdy, nigdy, nigdy. Oj.
E, nigdy, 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 naprawdę dobra książka, ale damy ją na dobra jakościowo, bo nie zapadła gdzieś tam mocno w mojej pamięci. Myślę, że musimy trochę <laughs> przyspieszyć. Dobra, Evelyn Jones. Um, to jest ten pierwszy tom. Ja daję go na nadal obsesja, bo on był dobry, ale nie na tyle, żeby gdzieś go tam... Kurczę, ta reklama. Żeby go gdzieś tam wyżej dawać. Nagie serca Colleen Hoover. Uważam, że to jest e, druga najlepsza, znaczy druga najlepsza, no w sumie druga najlepsza jej książka, w sensie e, It Ends With Us było dla mnie najlepsze e, z jej wszystkich książek, które czytałam. Nagie serca u mnie mają drugie miejsce, więc daję ją również tutaj. I ona też nie była aż tak zła jak tamte inne książki. No zanim wystygnie kawa, znowu dajemy ją dalej na, na nadal obsesja. No i tutaj mamy mm, Księżycowe Miasto. Tu mam dwie książki z tego Księżycowego Miasta. Co ja mogę powiedzieć? To była moja pierwsza w ogóle książka od y, Sarah J. Maas i mi się podobała ta książka. Bardzo mi się podobały ogólnie te dwa tomy, bo to jest ogólnie jeden tom, tylko w dwóch jakby wydany. E, bardzo mi się podobały te książki, ale nie dałabym im teraz chyba pięciu aż gwiazdek, więc damy może mm, dobre jakościowo, tak myślę. No i ja w ogóle muszę przeczytać kolejną, y, kolejny ten tom z tej serii, bo widziałam, że został wydany i damy sobie tu od razu dwa tomy. Foxglove to jest drugi tom Belladonny, dajemy sobie go na sześć na pięć gwiazdek, bo to jest absolutnie świetna seria. Uwielbiam tą serię. No to fantastyka taka typowa, dobra. Lekcje chemii, e, znaczy nie typowa <laughs> fantastyka, bo tam jest inny motyw niż zazwyczaj, ale jest naprawdę świetna. Lekcje chemii, uwielbiam tą książkę, jest bardzo, bardzo mądra i mi się strasznie ona pokojarzyła z Marie Curie, e, kiedy ją czytałam. E, no wow, super. Po drugiej stronie, czyli e, autobiografia Julii Fox. Nie wiem, jak mam zamknąć tą reklamę, więc ona to będzie <laughs> już wisiała, sorry. E, dobra, mm, po drugiej stronie biografia, autobiografia Julii Fox. Zrobiła na mnie duże wrażenie, ale czy na tyle, żeby gdzieś tam dać... Znaczy dałabym jej nadal te pięć gwiazdek, bo ja ją niedawno czytałam w sumie. Damy nadal obsesja. Asystentka złoczyńcy, super książka, naprawdę się przy niej tak świetnie bawiłam, że po prostu szok. Dajemy nadal obsesja. Klątwa cierni to jest najlepszy retelling, jaki ja kiedykolwiek czytałam. To jest retelling dwóch w ogóle baśni. Dajemy ją na nadal obsesja. Płoń dla mnie to jest właśnie... A, sorry, to była seria Płoń dla mnie, a nie Pożoga. Pożoga to był trzeci ty- tom. No to jest właśnie ta seria, tu, co tutaj mamy, Biały Żar. Dajemy ją właśnie też tą wyżej, bo była też świetna i dajemy też ten ostatni tom.
Z tej serii. dwadzieścia jeden sposobów na śmierć, e, chyba jedyna młodzieżówka i jedyna książka, jaka przyprawiła mi o szybsze bicie serca i taki straszny niepokój. Bardzo dobra, bardzo ważna. Dajemy ją na sześć na pięć gwiazdek. Harry Potter, też tu. Mm, Zły Król, to jest drugi tom, e, przepraszam, trzeci tom e, Okrutnego Księcia i Królowa Niczego to jest drugi tom chyba. A nie, sorry, na odwrót. <laughs> Królowa Niczego jest ostatnim tomem, a Zły Król drugim tomem, z tego co kojarzę. E, dobra, Kosiarze to jest ostatni tom Żniwo. Mm, też dajemy na najwyższe. E, dobra, Gołąb i Wąż to jest pierwszy tom, a to jest drugi Krew i Miód. E, to jest dobra seria, mm, naprawdę, naprawdę dobra fantastyka. I myślę, że damy ją na nadal Obsesja, tak samo jak drugi tom. E, w Ciemnościach to jest Mike'a Omera i teraz tak, to jest chyba drugi tom ogólnie serii e, no, Zabójczy Umysł? Tak. E, Umysł Zabójcy, <laughs> sorry. E, nie pamiętam za bardzo. Ogólnie lubię Mike'a Omera, ale chyba nie pamiętam za bardzo, o co chodziło w tym, czy to jest kolejna seria. Nie wiem, damy na nie znam nic lepszego, bo niestety nie pamiętam. Malamander dajemy sobie wyżej i Cieniostrach też. To ja już wielokrotnie mówiłam, że to jest moja ulubiona absolutnie seria dziecięca. Uwielbiam te książki i Jezu, tak bym chciała, żeby Jezu, tak bym chciała, żeby się ukazały już kolejne tomy w Polsce, bo za granicą już są wydane. I szczerze, ja nie czytam w ogóle po angielsku, ale zastanawiam się nad kupnem tych książek po angielsku, bo kocham. Jedno po drugim Ruth Ware i to była moja pierwsza książka od Ruth Ware, tak. I ona mi się podobała, ale chyba nie aż tak super bardzo. W sensie dam ją nadal Obsesja, ale nie dałabym jej chyba więcej gwiazdek. Wrony. Bardzo taka, myślę, że ważna książka, w sensie ona porusza takie, no... Ona jest ogólnie rozdzierająco smutna przede wszystkim. I myślę, że ona na pewno powinna iść gdzieś wysoko, ale ona była dosyć mocno osobista i teraz nie wiem. Dam ją nadal Obsesja, bo myślę, że nie była aż taka nie wiadomo jak dobra. Belladonna, no wiadomo, sześć na pięć gwiazdek, super seria, kocham ją. <laughs> Love on the Brain. Ali Hazelwood. I teraz co? To była moja pierwsza książka od tej autorki i ona była dobra, mi się mega podobała, bo tu jest romans między naukowcami. To jest coś nowego, coś świeżego niż to, co dotychczas czytałam. Ale nie wiem, damy ją na dobre jakościowo. Ania, dajemy ją na samą górę. No i Wyznania rzekomo porządnej dziewczyny. Dam na dobre jakościowo, bo to była dobra książka, wartościowa na pewno, ale nie wiem, ona już później na mnie nie zrobiła, w sensie na początku zrobiła na mnie duże wrażenie, ale jak sobie im dłużej o niej myślałam, no to Mm, ona porusza ważne tematy, ale chyba nie była aż tak świetna, żeby tutaj właśnie gdzieś ją wyżej dawać. No i tak się prezentuje ranking. E, myślę, że całkiem spoko to wyszło. Mogłam dać więcej te-, tych kategorii, ale po prostu następnym razem dodamy więcej kategorii.
No i co? I dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie znać, jaką może Wy byście dodali kategorię do tego, bo szczerze mówiąc sama nie wiem, ale coś bym tutaj jeszcze dodała, jakąś kategorię, więc może Wy mi podpowiecie, jaką następnym razem dodać kategorię. Albo może zrobimy sobie takie zestawienie na przykład z książek, którym dałam trzy gwiazdki, e, albo cztery, coś takiego, zobaczymy. Te, w każdym razie co? No mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Cześć!